Jesteśmy na ulicy Mickiewicza. Na tą drogę, a w zasadzie na jej bardzo gruntowną modernizację pozyskaliśmy środki rządowe, prawie pięć milionów złotych. Teraz jesteśmy na etapie kończenia przetargu, wyłaniania wykonawcy i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku ruszą prace związane po pierwsze z taką bardzo gruntowną modernizacją, polegającą oczywiście na wymianie nawierzchni, ale też nowych chodnikach, miejscach parkingowych, ponieważ to, co za nami, to po pierwsze szkoła, po drugie budynek już prywatny, który w przyszłości chyba ma być jednak budynkiem mieszkalnym, po drugie troszeczkę dalej budynek Kościuszki sześć A, czyli ten nasz stary hotel, na który złożyliśmy wniosek i w tym miejscu chcemy stworzyć dwadzieścia pięć mieszkań komunalnych, czyli kolejna przestrzeń, która jest niezbędna do tego, żeby były miejsca parkingowe, miejsca, które będą służyły mieszkańcom. Ale to nie tylko ulica Mickiewicza, bo również ulica Pagacza, księdza Pagacza, czyli ta ulica prowadząca do parku. Tam też gruntowna modernizacja z miejscami parkingowymi, których w mieście, jak widać, też brakuje. Droga jest dosyć wąska, a jednak pojawiające się tutaj, pojawiająca się perspektywa tworzenia mieszkań dla, dla naszych obywateli, dla naszych mieszkańców sprawia, że tych miejsc będzie potrzeba więcej. Funkcjonuje również szkoła, zakład gospodarki mieszkaniowej. Musimy te kwestie uporządkować, no nie wspominając o tym, że to też centrum miasta.